Cześć wszyscy, nazywam się Edzio Redzio.
Wypierdalaj stąd!
Dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę z Battle Mages. Skończyliśmy tutaj, jak widzicie.
Tak?
I coś mi się tu dzieje.
Służę z radością.
Aha.
Jesteśmy atakowani.
Pójdź sobie tu.
Zgoda.
Coś się tu lekko dzieje. No, jest git już. Skończyliśmy tutaj i teraz tak. Stwierdziłem, moi drodzy, że będziemy robić po 20 minut filmik.
Twój duch jest w moim.
No tak będzie lepiej chyba.
Jesteśmy atakowani.
Kto jest atakowany?
Osobiście.
Panie, kurwa, spierdalaj.
Spierdalaj!
Zgoda. Tak jest.
Dobra, idziemy tu, ty idź tu.
Ku chwale Imperium.
Oj, ci moi biedni wojownicy. I myk, będziemy teraz bić. No. Złoto.
Zgoda.
Podejdź, panie.
Znamy swoją wartość.
Kto się znowu bije? Jeszcze nikt. O kurwa! O Boże! Gdzieś ty polas, magu? Spierdalaj.
Ruszam. Jak sobie życzysz.
Spierdalaj!
Dobrze, zrobię to.
Spierdalaj!
Dobrze, zrobię to. Dobrze, zrobię to.
Czemu reszta nie idzie?
Tak jest. Tak myślałem.
Zawsze gotów. Ruszamy. Dobrze, dobrze. Szybko, ruszajmy. Dobrze.
<laughs> Jaki ryk. Boże, słodki. Dobra, oni chyba i tak mnie nie gonią. Teraz musimy się udać. Tu. Chodźmy.
Służę z radością. Znamy swoją wartość.
Aż dwa kosztuje te punkty.
Tak jest.
Lubi to się cenić. Dobra, co ja mogę tu kupić? Mogę kupić zdolności militarne. Ale chciałem wpierw zobaczyć.
Służę z radością.
Nie widzę różnicy jak na razie.
Ku chwale Imperium.
Kurwa mać. Bić, bić, szybko.
Nieładnie, to mi się nie podoba. Dobra, ci jeszcze na dziki polecieli, panie. Dobra. Idziemy tu. Co wy chce tam? Czarnych noży? Nie ma problemu, panie. Idziemy tu. Kurwa. Brać ich! No.
Zgoda.
Ku chwale Imperium!
To idziemy teraz tu. Nie wiem tak naprawdę, czy my nie stracimy, znaczy tego maga. Garmacha, kurde, Garbata, Garbatego. No, Garmach, my go stracimy. W następnej misji już go nie będziemy mieć. Natomiast nie wiem co do rabusiów, tak szczerze mówiąc. Co ta jednostka została nam podarowana chyba dzięki temu, że skończyliśmy misję z goblinami. Zobaczy się, mam nadzieję, że no, mam nadzieję i nie mam nadziei, że zostaną, bo jednak wolałbym inne jednostki kupić sobie zamiast ich. Co my tu mamy? Zwiększa tempo ruchu. No po co mi takie badziewie?
Służę z radością. Służę z radością.
Dobra, możecie wy.
Na twój rozkaz. Na twój rozkaz.
Dobra.
Ku chwale Imperium.
To mamy w takim razie, więc idziemy do grobowca. <clears throat> Mrocznego elfa. O kurde. Cześć. To teraz musimy do tego miasta iść. Co oni od tego miasta chcą? O, tak zwane szybkie pieniądze. Ile, czekaj, ile mi zapłacą? 300? 300. No i mamy 6, no i pan Paweł, kurwa, jedziemy. Dobra, moi drodzy. Robimy przyspieszenie. Pozbywamy się ich i cały czas przyspieszenie pójdzie tu. Pozbywamy się ich. Jakiś szybki exploring mapy robimy i idziemy na nich tam. Także... Tu, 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 tu.
ਦੂਰ ਵਸਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਦੇਸ਼ ਮਿੱਤਰੋ, ਜਿਹਦਾ ਵਿਰਸਾ ਬੜਾ ਹੀ ਹੈਗਾ ਠੇਠ ਮਿੱਤਰੋ। ਦੂਰ ਵਸਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਦੇਸ਼ ਮਿੱਤਰੋ, ਜਿਹਦਾ ਵਿਰਸਾ ਬੜਾ ਹੀ ਹੈਗਾ ਠੇਠ ਮਿੱਤਰੋ। ਅੱਜ ਨਦੀਆਂ ਵਹਿਣਗੀਆਂ, اوہ ڈوبن سارا جہان، پنج ندیاں وہن گیاں، اوہ ڈوبن سارا جہان۔ پنج ندیاں وہن گیاں، اوہ ڈوبن سارا جہان۔ پنج ندیاں وہن گیاں، اوہ ڈوبن سارا۔
O kurwa!
O ty kurwy. O ty kurwa nietoperku. Kurwa, nie umrzesz mi tu. Dobra, zapierdalamy dalej. O kurwa. O kurwa. O kurwa. Nazarejski, materejski. Ja pierdolę.
To właśnie nazywam magią.
O kurwa. Ja to nazywam wpierdolem.
Tak? Jeszcze!
Osobiście.
Kurwa mać.
Tak jest. Z przyjemnością. Idę.
Kurwa.
Serio? Jak sobie życzysz? Jak sobie życzysz?
Zgoda. Tak? Cel!
Ja? Serio? Z przyjemnością. Dobrze, zrobię to.
O Jezu słodki. Czy my się właśnie pozbyli całej armii?
Jak sobie
Ku chwale Imperium!
O kurwa, fajty ciekawe. Boże.
گڑھی جگاں توں ٹھاں میرے باپو دا گراں، گڑھی جگاں توں ٹھاں میرے باپو دا گراں۔ ساری دنیا چ جس نے کمال کرتی، پنجاں دریاواں دی ہے اوہ دھرتی، پنجاں دریاواں دی ہے اوہ دھرتی، پنجاں دریاواں دی ہے اوہ دھرتی، پنجاں دریاواں دی ہے اوہ دھرتی۔
Jest 11 dnia 5 lipca 2019 roku.
Dzięki, Iwona.
ਉਸ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਮੈਂ ਹਾਂ, ਸਦੀਆਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਪੁਰਖਾਂ ਦੀ ਥਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਮਾਵਾਂ ਦੀ ਦੁਆ, ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਖਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ
O kurde.
ਨੇ ਪੰਜਾਬ। ਮੈਂ ਨਦੀਆਂ ਵਹਾ ਦੂੰਗਾ, ਮੈਂ ਨਦੀਆਂ ਵਹਾ ਦੂੰਗਾ, ਸਾਗਰਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦੂੰਗਾ, ਪੰਜਾਬ ਜੱਗ ਤੇ ਲਿਆ ਦੂੰਗਾ, ਪੰਜਾਬ ਜੱਗ ਤੇ ਲਿਆ ਦੂੰਗਾ। ਅੱਜ ਨਦੀਆਂ ਵਹਿਣਗੀਆਂ, ਉਹ ਡੋਬਣ ਸਾਰਾ ਜਹਾਨ। ਅੱਜ ਨਦੀਆਂ ਵਹਿਣਗੀਆਂ, ਉਹ ਡੋਬਣ ਸਾਰਾ ਜਹਾਨ।
Chwalę Imperium! Tak, tak.
Upiorny miecz.
Tak?
Komu możemy dać?
Tak jest.
No jaka wam? Dawaj mi miecza. Upiorny miecz. Spowalnia wroga po trafieniu. No to dawaj.
Tak?
No już złota nie potrzebujemy, tak. To możemy jeszcze tutaj pójść, moi drodzy. I ten exploring się chyba skończy. Tak teraz patrzę. Tutaj jest obóz. Ty masz młota? Zapomniałem.
Osobiście.
To dawaj tego Stop.
Osobiście.
Ku chwale Imperium!
Komu możemy dać?
Tak jest. Ku chwale Imperium! Tak jest. Na twój rozkaz.
Tobie damy młota. No kurwa mać.
Ruszajmy.
Chodź. Już wy go weź. No nie mówcie, że... No, już myślałem.
Ruszajmy.
No. Idziemy.
Tak? Na twój rozkaz. Ruszajmy. Tak?
No, moi drodzy, to teraz idziemy cel główny robić. I będzie git. Czy ktoś się napierdala? Czemu tam jest... A.
Ku chwale Imperium. Ruszajmy.
To może wy tak zaczekajcie lepiej.
Tak? Ku chwale Imperium.
Bo tu mamy tutaj retard alert.
Tak. Ruszajmy. Ruszajmy. Na twój rozkaz. Ruszajmy.
Dobra, idziemy tu. Posiłki idą. Ho, ho, ho. No i później damy umiejętności magiczne i będzie git. Jeszcze 2 punkty umiejętności magicznych i będziemy mieć wreszcie te lepsze czary. One też są dobre, ale ja wolę te z trzeciego poziomu. Mogę zamrażać przeciwników na przykład. Albo ich truć jakoś, coś takiego było. Dobra. To teraz tak, Buryzenek. Znaczy Galmahal. Allah Akbar. Garmach. Napierdalaj. Ale przepuszczę go, bo zaraz będzie taka bitwa, że ja pierdolę.
Zawsze gotów.
Dobra, chodź tu. Tylko gorzej, że jak tego. Wstrzymaj się, chłop, kurwa mać. No spoko. Szkoda, że nie powiedziałeś tego. No jak potężną armię zgromadzić? Co ty gadasz, kurwa, magu?
Służę z radością.
Nie! No kurwa i się biją.
Moje jednostki są atakowane.
A jak? Kosa nadal jest? No i chuj. A, mówi się trudno.
Dobra. Teraz nie ma kosy? No, teraz nie ma kosy.
Tak jest.
O, mają potężne jednostki. Nie zesraj się, panie. Zaraz ci pokażę potężne jednostki. O kurwa, dobra. Dobra. To mi się nie podoba. Trzeba skupić czary. Dobry fireball. To bierzemy.
Potrzebuję więcej many. Nie, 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 nie mam dość many.
Uuu. Dobra. Idziemy. Ale o kurwa, się lepiej ustawcie w takim razie. Idziemy. No czemu nas bijecie? Gałgany. Co za downy. Dobra. Zobaczmy tak. Spróbujmy wpierw ich się pozbyć. O, to mi się podoba. A TV gry mówiło, że czary nie są potężne w tej grze. Kurwa, oni nie są potężni. Do boju! Kurwa. Paru nam zginie. Dobra. Kto tu jeszcze został? O kurwa. A regeneracji nie mają zbyt dużej.
Potrzebuję więcej many. Potrzebuję więcej many.
Kurwa, drogi ten czar. Dobra. A ten ile? A ten 200, to jest też śmieszne. Czyli jest najsilniejszy.
Dobra. Chyba tu nie będzie stał ten pajac. Czekajcie. A, masowy R! I dobra, raz bijemy. Dobra. Idziemy. Frajerze. O! No.
Nie zdołałeś poprowadzić mojego ludu do chwały. Tym bardziej nie zdołasz powstrzymać prawdziwego monarchy. W naszej krainie objawiła się olbrzymia potęga, która pomoże ludom północy pokonać podłe ludzkie imperium.
No już prawie wam się udało raz. No ale nic, nawet super, że dostaliśmy. Nic, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.
It's like a pain in the chest. Just fell over in ecstasy. So many people around. We're disappointed, let down. And though we're trying our best, just hangover and ecstasy.
دور وسدا ہے اک میرا دیش مترو، جیہدا ورثہ بڑا ہی ہیگا ٹھیٹھ مترو۔ دور وسدا ہے اک میرا دیش مترو، جیہدا ورثہ بڑا ہی ہیگا ٹھیٹھ مترو۔ پنج ندیاں وہن گیاں، اوہ ڈوبن سارا جہان۔ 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 گڑھی جگاں توں ٹھاں میرے باپو دا گراں، گڑھی جگاں توں ٹھاں میرے باپو دا گراں۔ ساری دنیا چ جس نے کمال کرتی، پنجاں دریاواں دی ہے اوہ دھرتی، پنجاں دریاواں دی ہے اوہ دھرتی، پنجاں دریاواں دی ہے اوہ دھرتی، پنجاں دریاواں دی ہے اوہ دھرتی۔ اس مٹی دا میں ہاں، صدیاں توں جیہڑی میرے پرکھاں دی تھاں، اوہناں ماواں دی دعا، اوہناں بچیاں دے کھا۔ جیہنوں کہندے نیں پنجاب، جیہنوں کہندے نیں پنجاب۔ میں ندیاں وہا دوں گا، میں ندیاں وہا دوں گا، ساگراں وچ پا دوں گا، پنجاب جگ تے لیا دوں گا، پنجاب جگ تے ਦੂੰਗਾ। ਪੰਜ ਨਦੀਆਂ ਵਹਿਣਗੀਆਂ, ਉਹ ਡੋਬਣ ਸਾਰਾ ਜਹਾਨ। ਪੰਜ ਨਦੀਆਂ ਵਹਿਣਗੀਆਂ, ਉਹ ਡੋਬਣ ਸਾਰਾ ਜਹਾਨ। ਪੰਜ ਨਦੀਆਂ ਵਹਿਣਗੀਆਂ, ਉਹ ਡੋਬਣ ਸਾਰਾ ਜਹਾਨ। ਪੰਜ ਨਦੀਆਂ ਵਹਿਣਗੀਆਂ।